Deszcz lał strumieniami na ulice Krakowa, a wiatr wyl jak wilk w Beskidach, gdy nagle rozległo się głośne pukanie do moich drzwi. Otworzyłem je z wahaniem, spodziewając się kuriera lub sąsiada, ale tam stał on, przemoknięty do suchej nitki, z plecakiem na ramieniu i oczami, które kiedyś znałem lepiej niż własne. Aleksander Nowak, mężczyzna, którego pogrzebałem w pamięci dwadzieścia lat temu, prosił o nocleg, a ja poczułem, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Stałem w progu mojego małego mieszkania na Podgórzu, gdzie od lat prowadziłem spokojne życie księgowego w lokalnej bibliotece. Kraków, z jego zabytkowymi kamienicami i gwarnymi kawiarniami na rynku głównym, był moją ostoją po tym, co wydarzyło się w młodości. Miałem czterdzieści pięć lat, siwe pasma w brodzie i rutynę, która chroniła mnie przed chaosem. Ale teraz, patrząc na Aleksandra, wszystko wróciło falą, te noce w małym miasteczku nad Wisłą, gdzie się poznaliśmy, ukryte spotkania w lesie i obietnice, które rozpadły się jak jesienne liście. Michał, proszę. Wyszeptał, a jego głos drżał od zimna i czegoś więcej. Nie mam gdzie się podziać. Tylko na jedną noc. Zawahałem się. Moje serce biło jak dzwon na Wawelu, ale wpuściłem go do środka. Zdjął kurtkę, odsłaniając zmęczoną twarz pooraną zmarszczkami, które opowiadały historię, której nie znałem. Usiedliśmy w kuchni, gdzie parzyłem herbatę z malinami, jak kiedyś w naszym wspólnym pokoju w akademiku w Warszawie. Tam, w latach dziewięćdziesiątych, byliśmy studentami, ja historii, on literatury. Miłość przyszła nieoczekiwanie, w cieniu transformacji ustrojowej, gdy Polska budziła się do nowego świata, a my ukrywaliśmy się przed oczami społeczeństwa. Opowiedział mi, dlaczego wrócił. Po naszym rozstaniu wyjechał do Gdańska, gdzie próbował zbudować życie z kobietą, by uciec przed sobą samym. Miał syna, ale małżeństwo rozpadło się, a on stracił pracę w stoczni. Teraz, po latach tułaczki, Kraków był jego ostatnią deską ratunku. Słuchając go, czułem gniew i żal, dlaczego nie walczył o nas wtedy? Dlaczego pozwolił, by rodzina i konwenanse nas rozdzieliły? Ale pod tym gniewem tliła się iskra. Gdy dotknął mojej dłoni, prosząc o wybaczenie, poczułem ciepło, które myślałem, że dawno zgasło. Rozmawialiśmy do świtu, wspominając spacery po plantach, gdzie pierwszy raz się pocałowaliśmy pod kwitnącymi kasztanami. Kraków spał, a my budziliśmy duchy przeszłości. Następnego dnia Aleksander nie odszedł. Pomogłem mu znaleźć pracę w kawiarni na Kazimierzu, dzielnicy pełnej artystów i historii żydowskiej, gdzie tolerancja mieszała się z tradycją. Widziałem, jak się zmienia, jego oczy nabierały blasku, a uśmiech wracał. Ale ja walczyłem z demonami. Moja siostra, Ewa, mieszkająca w Nowej Hucie, ostrzegała mnie: Michał, nie otwieraj starych ran.
Miała rację? Czy mogłem zaufać komuś, kto kiedyś mnie porzucił? Wieczorami chodziliśmy nad Wisłę, patrząc na mosty łączące brzegi rzeki, jak my próbowaliśmy połączyć nasze życia. Aleksander mówił o swoich błędach, o presji ojca, który był górnikiem w Śląsku i nie zaakceptowałby syna takiego jak on. Ja dzieliłem się swoją samotnością o latami bez bliskości, tylko książki i cisza. Nasze rozmowy były jak terapia, pełna łez i śmiechu. Jednak konflikt narastał. Spotkaliśmy starego przyjaciela, Tomka, w barze na Szewskiej. Tomek pamiętał naszą młodość i rzucił żartem. Widzę, że stare miłości nie rdzewieją. Aleksander spiał się, a ja poczułem ukłucie zazdrości. Czy on naprawdę wrócił dla mnie, czy tylko z desperacji? Deszcz przestał padać, ale powietrze w Krakowie było ciężkie od wilgoci i niewypowiedzianych słów. Aleksander zamieszkał u mnie na dłużej, dzieląc moją małą przestrzeń, gdzie każdy kąt przypominał o przeszłości. Rankiem budziłem się z jego oddechem obok, ale nie dotykaliśmy się, granice były jasne, choć napięcie rosło jak woda w Wiśle podczas powodzi. Pracował w kawiarni pod Aniołem na Kazimierzu, serwując kawę turystom z całego świata. Ja, w bibliotece na Grodzkiej, katalogowałem stare manuskrypty, uciekając w historię, by nie myśleć o teraźniejszości. Ale wieczory przynosiły konfrontacje. Jednego dnia wrócił później, pachnąc piwem. Spotkałem dawnego znajomego z Gdańska, powiedział. Zazdrość zapłonęła we mnie jak pochodnia na barbakanie. Kim on jest? Zapytałem ostro, a on westchnął, siadając na kanapie. Nikt ważny, Michał. Po prostu rozmawialiśmy o starych czasach. Ale ja wiedziałem lepiej. W jego oczach widziałem cień wątpliwości, tę samą, która rozdzieliła nas lata temu. Wspomnienia wróciły. Nasza ostatnia kłótnia w akademiku, gdy Aleksander wykrzyczał, że nie może żyć w kłamstwie, ale wybrał ucieczkę zamiast walki. Teraz, w Krakowie, miasto pełne kontrastów od gotyckich kościołów po nowoczesne galerie, nasze uczucia też były podzielone. Postanowiłem skonfrontować przeszłość. Zaprosiłem go na spacer do Ojcowskiego Parku Narodowego, godzinę jazdy pociągiem od miasta. Tam, wśród wapiennych skał i zielonych dolin, gdzie legenda o smoku wawelskim mieszała się z realnością, mogliśmy porozmawiać szczerze. Szliśmy szlakiem, mijając ruiny zamku w pieskowej skale, a powietrze pachniało sosnami. Dlaczego wróciłeś naprawdę? Zapytałem, zatrzymując się nad strumieniem. Aleksander spojrzał w dal, na wzgórza Beskidów. Bo nigdy nie przestałem cię kochać. Małżeństwo było błędem, syn jest moim skarbem, ale ja... Ja byłem tchórzem.
Łzy spłynęły po jego policzku, a ja poczułem, jak mój mur pęka. Objąłem go ramieniem, pierwszy raz od lat, i w tej chwili natura wokół nas zdawała się świadkiem naszej odnowionej bliskości. Ale dramat nie kończył się. Po powrocie do Krakowa Ewa zadzwoniła. Michał, słyszałam plotki. Ten facet wrócił? Uważaj, on cię zranił raz. Jej słowa siały wątpliwości. Ewa, pracująca w fabryce w Nowej Hucie, zawsze była moją opoką, ale teraz czułem rozdarcie. Czy mogłem budować przyszłość na ruinach? Aleksander wyczuł moją niepewność. Wieczorem, przy kolacji z pierogami ruskim, powiedział, jeśli chcesz, żebym odszedł, zrobię to. Ale daj mi szansę. Jego głos drżał, a ja widziałem w nim mężczyznę, który przeszedł przez piekło, utratę pracy, rozwód, samotność w wielkim Gdańsku nad Bałtykiem. Zdecydowałem się walczyć. Zaczęliśmy wychodzić razem do Teatru Bagatela, gdzie oglądaliśmy sztuki o miłości i zdradzie, odbijające nasze życie. Kraków stał się naszym polem bitwy o szczęście. Ale cienie przeszłości czaiły się. Syn Aleksandra, młody chłopak o imieniu Janek, zadzwonił pewnego dnia. Tato, mama mówi, że jesteś z kimś. Z mężczyzną. Głos Janka był pełen confusion, a Aleksander pobladł. To był punkt zwrotny. Siedzieliśmy na balkonie, patrząc na iluminowany Wawel i rozmawialiśmy o coming outie w Polsce, gdzie tolerancja rosła, ale w małych miasteczkach jak to, skąd pochodził Aleksander, nadal była tabu. Muszę być szczery z nim, powiedział. Wspierałem go, choć bałem się konsekwencji. Jesień w Krakowie malowała ulice złotem i czerwienią, ale w naszym życiu burza nadciągała. Aleksander zdecydował się pojechać do Gdańska, by porozmawiać z synem twarzą w twarz. Ja zostałem, spacerując samotnie po Sukiennicach, gdzie hałas turystów zagłuszał moje myśli. Czy to koniec, zanim się zaczęło na nowo? Czekałem na jego powrót, pracując w bibliotece, gdzie stare księgi szeptały historie miłosne z epok minionych. Myślałem o naszych młodych latach w Warszawie, gdy ukrywaliśmy się w parkach łazienkowskich, trzymając się za ręce pod płaszczem nocy. Teraz, w dojrzałym wieku, chcieliśmy otwartości, ale świat nie zawsze był gotowy. Aleksander wrócił po tygodniu, zmęczony, ale z ulgą w oczach. Janek jest zszokowany, ale powiedział, że mnie kocha. Potrzebuje czasu. Objąłem go mocno, czując, jak nasze serca biją w unisonie. To było zwycięstwo, małe, ale znaczące w naszym dramacie. Jednak problemy nie kończyły się. W kawiarni na Kazimierzu, gdzie Aleksander pracował, szef dowiedział się o nas. Polska, choć zmieniająca się, nadal miała swoje uprzedzenia. Nie chcę skandalu, powiedział szef, grożąc zwolnieniem. Aleksander wrócił do domu wściekły, rzucając plecakiem. Dlaczego wszystko musi być tak trudne?
Siedzieliśmy przy stole, jedząc bigos, a ja próbowałem go uspokoić. Walczymy razem. Znajdziemy coś innego. Ale w środku czułem strach, czy nasza miłość przetrwa te próby? Postanowiliśmy zmienić otoczenie. Wyjechaliśmy na weekend do Zakopanego, w Tatry, gdzie góry symbolizowały naszą wytrwałość. Tam, w drewnianej chacie nad strumieniem, spacerowaliśmy po Krupówkach, jedząc oscypki. Powietrze było czyste, a widoki na Giewont zapierały dech. Aleksander otworzył się bardziej, opowiedział o latach w Gdańsku, o tęsknocie za mną, o listach, których nigdy nie wysłał. Ja podzieliłem się swoją historią, samotnymi świętami w Krakowie, marzeniami o rodzinie, którą moglibyśmy mieć. Ale dramat uderzył niespodziewanie. Podczas wspinaczki na szlak, Aleksander poślizgnął się na kamieniu. Upadł, skręcając kostkę. Niosłem go na plecach w dół, serce walące z przerażenia. W szpitalu w Zakopanem, czekając na wyniki, trzymałem jego dłoń. Nie opuszczę cię, szepnąłem. To doświadczenie zbliżyło nas, pokazując, jak kruche jest życie. Po powrocie do Krakowa, Aleksander znalazł nową pracę w księgarni na Floriańskiej. Ja wspierałem go, organizując spotkania z grupą wsparcia L G B T w mieście, gdzie dzieliliśmy się historiami z innymi parami. Kraków, z jego festiwalami i kulturą, stał się naszym sojusznikiem. Jednak przeszłość wróciła w formie listu od byłej żony Aleksandra. Nie psuj życia Janka, pisała. Aleksander załamał się, płacząc w moich ramionach. Czy warto? Zapytał. Moja odpowiedź była zdecydowana. Tak, bo cię kocham. Ta noc pełna łez umocniła naszą więź, ale napięcie rosło. Zima okryła Kraków śniegiem, a nasze serca nadzieją wymieszaną z lękiem. Aleksander i ja staraliśmy się budować codzienne życie, chodząc na spacery po bulwarach wiślanych, gdzie lód skrzypiał pod stopami. Ale konflikt z rodziną narastał. Janek przyjechał w odwiedziny, młody student z Gdańska, pełen pytań i niepewności. Spotkaliśmy się w kawiarni na rynku, gdzie gołębie krążyły nad sukiennicami. Janek patrzył na nas z mieszaniną ciekawości i dezaprobaty. Tato, dlaczego nie powiedziałeś wcześniej? Aleksander wyjaśnił, głosem drżącym, bałem się stracić cię. Chłopak słuchał, a ja milczałem, dając im przestrzeń. W końcu Janek skinął głową, potrzebuję czasu, ale jesteś moim tatą. To było przełomowe. Po jego odjeździe, Aleksander i ja świętowaliśmy w małej restauracji na Podzamczu, jedząc żurek. Nasza miłość kwitła, ale cienie czaiły się. Moja siostra Ewa zaprosiła nas na kolację do Nowej Huty. Tam, w bloku z wielkiej płyty, skonfrontowała nas: Michał, on cię zrani. Pamiętasz, jak płakałeś po rozstaniu?
Aleksander bronił się, zmieniłem się. Kocham twojego brata. Ewa zmiękła, ale ostrzegła, uważajcie na świat. Jej słowa odbiły się echem, gdy wracaliśmy tramwajem przez miasto, mijając oświetlone kościoły. Wiosna przyniosła zmiany. Zdecydowaliśmy się na wspólny wyjazd do Mazur, nad jeziora, gdzie woda lśniła jak lustro. W Giżycku, w małym pensjonacie, spędziliśmy dni na żeglowaniu, rozmawiając o przyszłości. Chcę z tobą być na zawsze, powiedział Aleksander, patrząc na zachód słońca nad Śniardwami. Ja skinąłem, czując pokój. Ale dramat wrócił. W Krakowie, podczas Parady Równości na rynku, spotkaliśmy dawnego wroga, kolegę z młodości, który kiedyś nas szantażował. Wciąż razem? Świat się zmienia, ale nie wszyscy, szydził. Aleksander spiał się, a ja stanąłem w jego obronie. Nasza miłość jest silniejsza niż twoje uprzedzenia. To doświadczenie umocniło nas. Zaczęliśmy planować wspólne życie, może ślub cywilny w przyszłości, gdy Polska to zaakceptuje. Ale zdrowie Aleksandra pogorszyło się, stres wywołał problemy z sercem. W szpitalu na Kopernika trzymałem jego dłoń, modląc się cicho. Po wyjściu obiecaliśmy sobie dbać o siebie. Lato w Krakowie było gorące, pełne festiwali jazzowych na Kazimierzu. Chodziliśmy na koncerty, tańcząc dyskretnie w tłumie. Nasze uczucia pogłębiały się, pełne pasji bez fizycznej bliskości, tylko emocjonalnej. Jednak kulminacja nadchodziła. Ewa zorganizowała rodzinne spotkanie w Śląsku, u rodziców Aleksandra. Tam, w małym domu w Katowicach, musieliśmy stawić czoła prawdzie. Podróż do Katowic była napięta, pociąg mknął przez pola Małopolski, a my milczeliśmy, trzymając się za ręce pod stołem. Rodzice Aleksandra, starzy górnicy, nie wiedzieli o nas. To będzie trudne, szepnął on, patrząc na mijające kopalnie. W domu, pachnącym węglem i kapustą, matka przywitała nas ciepło, ale ojciec zmarszczył brwi. Siedzieliśmy przy stole, jedząc śląski obiad, rolady i kluski. Aleksander wziął głęboki oddech. Tato, mamo, jestem z Michałem. Kochamy się. Cisza zapadła jak grom. Ojciec wstał, twarz czerwona, nie w moim domu. Po tym wszystkim? Matka płakała, a ja czułem, jak świat się wali. Aleksander bronił nas, to moje życie. Proszę, zaakceptujcie. Kłótnia trwała godzinami, pełne oskarżeń i łez. Ojciec wspominał tradycję, kościół, ale matka w końcu powiedziała, synu, chcę twojego szczęścia. To było małe zwycięstwo, ale ojciec wyszedł, trzaskając drzwiami. Wróciliśmy do Krakowa zranieni, ale bliżsi. Ewa zadzwoniła, jestem z wami.
Nasza miłość przetrwała próbę. Lato kończyło się, a my planowaliśmy przyszłość, może dom na obrzeżach, z ogrodem. Ale los uderzył znów. Aleksander dostał ofertę pracy w Warszawie, lepszą, ale daleko. Nie chcę cię zostawiać, powiedział. Ja walczyłem z decyzją, jedź, jeśli to cię uszczęśliwi. Napięcie rosło, rozmowy stawały się burzliwe. W końcu, nad Wisłą, pod mostem grunwaldzkim, powiedział, zostanę. Jesteś moim domem. Objęliśmy się, czując ulgę. Jesień wróciła, liście opadały, symbolizując koniec starego życia. Janek przyjechał znów, tym razem z akceptacją. Chcę poznać wujka Michała lepiej. Śmialiśmy się przy kolacji, budując rodzinę. Kraków budził się do zimy, a nasze serca do nowego rozdziału. Aleksander i ja, po wszystkich burzach, znaleźliśmy spokój. Chodziliśmy po plantach, trzymając się za ręce otwarcie, w mieście, które akceptowało nas coraz bardziej. Przeszłość stała się fundamentem, nie ciężarem. Wspominaliśmy młodość bez żalu, patrząc w przyszłość. Ewa stała się naszą sojuszniczką, organizując spotkania rodzinne. Ojciec Aleksandra zmiękł z czasem, dzwoniąc z życzeniami. Nasza miłość, dojrzała i głęboka, kwitła w małych gestach, herbata rano, spacery wieczorem. W bibliotece pisałem pamiętnik, dzieląc się naszą historią anonimowo, inspirując innych. Jednego wieczoru, pod gwiazdami na Wawelu, Aleksander klęknął. Michał, czy zostaniesz ze mną na zawsze? Łzy szczęścia spłynęły, a ja powiedziałem tak. To nie był ślub, ale obietnica. Lata mijały, ale nasza więź trwała. W Polsce zmieniającej się, staliśmy się przykładem, że miłość pokonuje wszystko. Przyszedł prosić o nocleg, a przyniósł życie pełne emocji, które zakopywałem przez lata. Teraz, razem, patrzyliśmy w horyzont, pełni nadziei.